Cześć, Natalia i dzisiaj gramy w Roblox.
Hejka!
Dzisiaj gramy y, z Pa ki zu, przywitaj się.
No cześć.
Y, Dzisiaj gramy w Rivals. Teraz zagramy sobie jeden na jeden, chodź.
Daj łapkę w górę.
Dobra.
Tutaj, o.
No ciekawe, kto będzie lepszy.
No ciekawe. Ja też już mam ogólnie sztylety, więc...
O, ja też ostatnio sobie sztylety kupiłem. A nie, ja chcę most. Most chcę.
A ja chcę budowę. Kurczę.
No i biorę noże i co? I masz już przegrane.
Ale ja też mam noże, kochany.
A ty umiesz z tych noży grać coś?
Coś, coś umiem, no.
To ja gram tylko z noży.
Dobra. Ja wolę tym. Ja! A! Zostaw mnie.
Idę po ciebie.
Nie, nie idziesz.
O, ale główka, ale główka.
A, nie, nie! O Boże, prawie wypadłam poza mapę. Widzowie potwierdzają.
Chodź tu, chodź tu, minus dwadzieścia.
Zostaw mnie.
Nie uciekaj, tylko strzelaj.
Cześć, gdzie, ale gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę. A, a, gdzie ty? Ja muszę cię znaleźć. Tam jesteś. A nie, przeładny. Dobra, musiałam się przeładować.
A, już koniec, już koniec. Koniec żywota twojego.
E, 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 mm.
Oj, oj, oj. Ale miałem siedemdziesiąt H P.
No to byłam blisko.
No.
No kurde. Mi się wyświetliło coś z Robloxem. Zaraz to sobie wyłączę.
Uwaga.
Hmm? Hmm?
Zobaczcie, jak właśnie rozwalam Natalkę.
Mm.
Daj łapkę w górę.
Chodź tu, no chodź.
E, e!
O, minus dwadzieścia.
Gdzie ty? Ja cię nie widzę. I don't see you.
Dobrze.
Nie, nie, nie. Kurde.
No.
Siema. O Boże, jak ty masz mało H P. Jest!
No nie, no nie.
Jest! Udało mi się! Udało mi się!
Kurde. Dobra. Teraz same pięści, same pięści. Rozwalę cię w trzech ciosach. Jesteś na jednego strzała.
Mhm, na pewno.
Chodź tu, chodź tu. Pięści są zbyt potężne.
Ja jestem zbyt potężna, chłopie.
Oj, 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 oj.
No nie!
Esz, esz. Czekaj, ja muszę coś zrobić. O, dobra. Hop.
O, uwaga.
Hop na autobus.
Cyk. Cyk, minus dwadzieścia, cyk. Cyk, minus dwadzieścia, cyk, minus czterdzieści. Oj, oj, oj. Co zawiodło, co zawiodło.
Z którędy ty strzelasz?
Oj, oj, oj. Noże zbyt dobre, zbyt potężne.
Tak, to ja też biorę noże.
No dobra. No to ja teraz pistolet sobie wezmę.
To ja biorę pięści.
Jeśli nic ci nie dadzą. Jak nawet do mnie nie podejdziesz.
Dadzą. Dobra. Biorę sztylety.
Nie masz szans, nie masz szans, koleżanko.
O kurde, dobra, ja nie, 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 nie dam rady sztyletami. Zostaw mnie.
Oj, trzydzieści H P zostało.
Daj łapkę w górę.
Granat!
Jaki granat? Nie postrzeliłeś mnie, chłopie.
No to zaraz ci postrzelę. Oj, minus, minus dwadzieścia, minus dwadzieścia! Ojej, oj. Chodź tu, chodź tu.
Nie. O!
Ojej, oj. Idziemy zaraz na dwa na dwa?
Dwa na dwa, dobra. Ale jesteśmy razem.
No, nie wiem, nie wiem, zobaczę. Komboklat!
O! Dobra, nie zaatakowałeś mnie. Nie zbombardowałeś mnie. Nie, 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 nie. Dobra, nie trafił, nie trafił.
Chodź, chodź, chodź. Już cię idę po prostu dobić, jeszcze idę po prostu dobić.
Raczej ja cię dobiję prędzej niż ty mnie.
Oj! No cóż, wygrałem, wygrałem.
No, teraz idziemy na dwa na dwa.
Zobaczmy, czy ktoś dołączy.
O, o, jakiś typo. No, chodź.
Dobra, ktoś uciekł.
Tutaj. No, no.
Chodź, chodź, ziomek. Halo.
Chodźcie, halo.
Ziomek, chodźcie, chodźcie.
Ziomek, ziomek, ziomalek. Chodź tu.
Ziomek, ziomek, chodźcie, chodźcie.
Tu. Tutaj. Tu, tu. Halo. Tutaj.
Chodź, chodź.
Ziomek, poziomek.
Chodźcie na dwa na dwa.
No, tutaj. O, no, no. Ty chodź. O, o. O. Jestem z jakimś typem.
Dobra, możesz być z jakimś typem. Dawaj. Nie. Jak ktoś do mnie przyjdzie.
O, jakiś over, overv.
Jest, dobra, mamy dwa na dwa.
Dobra.
O, on ma sześćdziesiąty szósty poziom, myślę.
Bierzemy budowę.
Myślę, że możecie nie mieć za łatwo.
Bud- budowa.
No nie, co to jest za mapa? Co to jest za mapa?
Boże, nie.
Taka, rozwalamy was, rozwalamy was.
To raczej my was.
No, jeszcze się przekonamy.
Bomba.
O, jakaś bomba do mnie. Leży jeden z K B D.
Ała!
Leży trzeci z K B D.
Jak ja się prze- przestraszyłam.
Dobra. <laughs>
Serio.
Jedna runda dla nas, nie?
A druga będzie dla nas.
Tak.
Daj łapkę w górę. O, jeden typ już nie żyje.
O, ej, ja jestem sam? Ej, nie, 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 nie.
Jesteś sam, ja też jestem sama.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Granat, nie. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś.
Nie, nie. No nie.
Mówiłam, że ta runda będzie dla mnie.
Miałem przeciągnięty na granat, a nie na broń. Ale tak to bym cię zabił, tak to bym cię zabił.
O Boże.
O!
A!
Jest, jest. Masz mało, masz mało. Chodź tu, babo. Nie, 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 nie. Nie rób mi pleców! Ale główka, ale główka. Idealnie, że się nadziała na sztylet, nie? Celuję w, w jedną, a w...
Nie uciekaj, proszę cię. Nie.
Oj, kolejna głowa. Za łatwo poszło, za łatwo poszło.
Dawaj, typek.
Ale idealnie przed celownik mi się wepchała się idealnie w głowę dostałeś.
Hm? Skąd mi to?
Jest. Chodź, tyle tarczy. To było minus dwadzieścia. Cyk, minus dwadzieścia. Minus dwadzieścia. Dawaj, dawaj. Dawaj ją, jest!
Nie.
Dobra. Jeszcze raz. Dawaj pięści.
Zostaw mnie!
Ja się zabiłem? Nie.
Nie, ten drugi cię coś tamten.
A ja już myślałem, że zabiłem dwóch naraz. Idę z pięści was zabić. Same pięści, w ogóle mam takie fajne pięści galaktyczne. Z gwiazdami. O! Chodź tu! No nie! Strzelaj w nich! Bum! Dawaj, Natka!
Gdzie ty? Gdzie jest ten typo?
Uważaj, ja idę do ciebie.
O Boże, nie?
Natalka, walczysz o przetrwanie ogólnie.
Wiem.
Oj! No nie! Uciekaj! O nie! No cóż, wygraliśmy znowu. Teraz mogę być z tobą, Natalka.
Dobra. U, mam coś w torbie. Jakoś ten. Do tego użyję. Patrz, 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 patrz. Patrz, patrz, patrz.
Czekaj szybko, bo oni ten chcą jeszcze.
Czekaj. U, jakiś tajemniczy bloczek. Dobra, idę.
No chodź.
Gdzie ty?
Tu, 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 tu dołączamy, tu. Niech dołączają!
Oversał.
Dołączają!
Dawaj, de, dawaj, żeby jakiś typ podłączył do tego oversału.
Wersału.
No on się tak nazywa. No...
No wiem, no niech ktoś dołączy, no. O, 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 ktoś chyba dołącza.
O, o, o! O! No dawaj, dawaj! Oversał!
O, dobra, nie.
O! Nie!
Dobra, jest, jest.
Tak, dobra. Dwa, jeden, jest.
Jest! No to co bierzemy?
Budowa, budowa.
Jakie budowa? O, budowa, no może wziąć budowę. Zobaczymy.
Tylne pokoje są słabe.
O.
Oj.
Dobra, rozwalamy ich, Natalka.
No.
Daj łapkę w górę.
Dawaj, Natka. Ostatnia rundka, ostatnia rundka. Musimy ją wygrać.
Dobra. Ała!
Dostał jeden z Q D.
Nie, zostaw mnie. Tak, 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 tak. Wyeliminowałam jak...
Jest, jest, zabiliśmy!
Jest! Udało się!
Jest. Dobra. Jeszcze raz. Os- Teraz musimy z nimi wygrać do zera. Do zera z nimi wygrywamy.
No.
Strasznie.
Ała!
Ale źle rzuciłem. Zginęłaś?
Może.
Tak czy nie?
Może.
No.
Dasz radę. Masz sto trzynaście H P, ale dasz radę.
Mam lepszą pozycję przez to. Ojej, ile ona ma H P? Ile ona ma H P?
Nie wiem! Ale chyba dużo.
Dzisiaj już jej tyle zadałem! Kał!
Nie wiem, pies.
Jest! dwanaście H P!
Brawo! Brawo!
Szproty w sosie trzy. Ora, do zera ich robimy, do zera, dawaj Natalka. Damy radę do zera.
Dobra. Jestem parkurowiec i idę robić takiego parkurka.
O, ale źle rzuciłem tego.
A, oj, oj, oj. Spadłam.
O, ale dostaję od nich potężny laser. Leży jeden, mam dwanaście H P.
Gdzie ona jest? Zostaw mnie!
No nie, Natka jest na jednego strzała.
Dawaj, dawaj. Ona mnie zabiła.
Jest!
Brawo!
trzynaście H P! Jak ona mnie nie zabiła?
Szproty w sosie trzy. Szproty w sosie trzy.
Jak ona mnie nie zabiła? Przecież to jest cud jakiś.
Dobra, biorę sztyletki. No, gdzie jesteście?
Oj, ale dostała, ale dostała. Dobra, mam tutaj kogoś.
Dobra.
Cześć.
Minus dwadzieścia dało jej sztylety.
Ale laga dostałem, ale laga dostałem. Dawaj nich. Ostrzał!
Dobra, za-, zabiłam szproty w sosie trzy.
Jest!
Zabiłam szproty w sosie trzy.
Jest! Jeszcze jedna runda i wygrywamy.
Nie.
Tak, bo do pięciu się gra.
A tak, dobra, tak, jedna. Dobra, myślałam, że mamy trzy.
To jest runda o nasze życie. Czy wygramy?
Ała.
Czy będziemy zwycięzcami?
Raczej tak.
Ty, ale plecy mi zrobiłem.
A! Boże.
Ole, ale główka! Ole ją zabiłem. Dobra, ale to było piękne.
Gdzie jest ten typo?
O, kolejna główka! Runda wygrana!
Łatwo.
Wygraliśmy.
Daj łapkę w górę. To było proste.
Too easy, too easy. Do zera.
Dobra, no i to na tyle w tym odcinku. Pa, pa!
Pa!